Zanim rozpoczniemy film na dobre, to mała przebitka na rozgrzewkę, no bo w ogóle to jest zimno. Jestem w Sławatyczach. Ta droga mnie bardzo kusiła tutaj przy przejściu granicznym. Tu uśmiecham się do Darka. Dariusz, pozdrawiam cię. Wiem, że informowałeś mnie o tej drodze, ona też mnie machała zawsze jak tu przejeżdżałem. Także no idziemy, idziemy. Tutaj jestem ciekaw, gdzie ona prowadzi, gdzie się urywa. Dzwoniłem do placówki w Sławatyczach, tam pan dyżurny powiedział, nie wolno tu spacerować i tak dalej. No ale sobie wyjaśniliśmy, że jednak wolno, tak? Więc idziemy i zobaczymy, jak daleko można tutaj dojść. No to tutaj wzdłuż ogrodzenia przejścia granicznego nie pójdziemy, no bo jest brama, tak? Tu jest zamknięte, no ale tu jest jakaś droga. Zobaczymy sobie, pójdziemy tutaj, no cóż, w nadburzańskie krzaki. No, ładna dżungla. Już się stęskniłem za tym. Zaraz pewnie będzie koniec wędrówki naszej. No i nie wiem, czy będzie widać most. Obawiam się, że nie. Ale zaraz się okaże. No, ciekawe oznakowanie. No, ale może rzeka tak prowadzi. Zobaczcie, znak pas drogi jest już tutaj. A do rzeki jeszcze jest kawałek. Czyli dalej nie można podejść, ale przez drzewa. O, jesienią pewnie byłby lepszy widok. Byłoby lepiej widać. No, tu jest gdzieś most, gdzieś na tej wysokości. Ale no nie widać, kurczę, tam przeziera za krzakami. No to te znaki, nie, to powiem wam, że ten znak jest tak trochę na wyrost chyba ustawiony. Nie podoba mi się to oznakowanie. A jeszcze spróbuję wam pokazać, no widać taką budkę kontrolerską na wjeździe na polską stronę. Zaraz to zrobimy między tymi drzewami. Spróbujemy złapać. Czy będzie widać, gdzieś tu widziałem. No tutaj widać ogrodzenie. Kurczę, widzicie? No tu się zaczyna most. O, tutaj trochę widać. Straszna dżungla. No to nie, to w zasadzie ta droga, no to fałszywy alarm w sumie, bo nic to nie ma ciekawego. A ta tablica jest tak postawiona, no moim zdaniem trochę za daleko od brzegu, no ale nie, to nie, rozgrzewka. Rozgrzewka zrobiona. Oficjalne rozpoczęcie filmu za chwilę. Tu jakaś oczyszczalnia ścieków w ogóle jest. Taka pewnie dla przejścia granicznego albo dla tutaj miejscowości Sławatycze. Śmierdzi tu jak nie wiem. Uciekam stąd, bo śmierdzi.
Halo, halo, witam Was już oficjalnie. Sobota, 23 sierpnia. Rozpoczynamy film. Słuchajcie, pierwsze miejsce, no trochę nieudane, ale no kusiło mnie, kusiło mnie. Poza tym jeden z widzów, Dariusz, pozdrawiam Cię. Wiem, że tam proponowałeś, żebym się udał, zobaczył, co tam słychać. No nic nie słychać w sumie. Chyba że zimą można by spróbować. Słuchajcie, jestem w miejscu poleconym przez z kolei innego widza. Znowu polecajki, polecajki, cały czas polecajki. Dzięki, że polecacie. Mateusz, wiem, że długo czekałeś, aż się tu pojawię. No i jestem, tak? Jestem na wysokości miejscowości Orchówek. Jesteśmy koło Włodawy. Idziemy nad Bug. Wyglądało miejsce obiecująco. Na mapach satelitarnych miejsce wygląda obiecująco. Jak to wygląda w praktyce, zobaczymy. Wiem, że podczas ostatniej mojej wizyty mieliście wątpliwości, czy po tym, jak uruchomione zostaną kamery, czy będzie można się zbliżać do rzeki, do brzegu, czy to nie ograniczy tutaj dostępu. Pójdziemy, zobaczymy, wszystko Wam pokażę, co i jak to wygląda. Także 1900 słupów, 5000 kamer, 200 km kabli. 2 sierpnia bodajże bariera elektroniczna zaczęła działać. Zapraszam w krzaki. To w jakie krzaki tu ludzi zaprosisz, jak przecież krzaki są wycięte. Jeszcze taka drobnostka dla miłośników kolejnictwa, których również pozdrawiam. Słuchajcie, no zobaczcie, którędy ja idę. Niesamowite, prawda? Idę wzdłuż torów. To są tory, które prowadzą do rzeki. To jest taki dla mnie punkt nawigacyjny, dlatego że taką sobie trasę opracowałem, żeby dojść w miejsce polecone przez Mateusza. No to idę wzdłuż torów i tory się urywają gdzieś tam pod granicą, czy tam przy rzece. No nie są uczęszczane, bo zobaczcie, że tu już jest wszystko zarośnięte. Dowiem się od Was oczywiście, co to jest za linia. Prowadzi, tu jest przejazd kolejowy, ja tam samochód zostawiłem, tam są jakieś takie oznaczenia. O, straż graniczna właśnie przyjechała. Dzwoniłem do placówki, tak a propos, tak dzwoniłem do placówki we Włodawie. Przemiła pani dyżurna z kolei. Inna przeciwwaga w stosunku do pana ze Sławatycz. Pani pouczyła o tym, że trzeba mieć dokument ze sobą. No dobra, to mamy dokument. Jeszcze jak będziemy wracać, to tam zrobię Wam przebitkę. Linia jest nieuczęszczana chyba, no na to wskazuje zakrzaczenie. Natomiast znaki stop mają się dobrze. A w ogóle patrol chyba się nie zatrzymał na stopie w ogóle. No, nikomu nie mówcie o tym. Tak, nieczynna linia kolejowa i znaki stop. Fascynuje mnie to, bo to jest nie pierwszy przypadek taki. Dobra, idziemy, idziemy, słuchajcie, idziemy. Trochę gadam, trochę gadam, bo w zasadzie to jest jedyne miejsce, które dzisiaj chcę odwiedzić, a jest godzina, jeszcze nie ma 8:30. Także no jeszcze tam jakieś inne sobie. Oczywiście na trójstyk też pojadę, ale to już nie będę was tam zamęczał trójstykiem, no chyba że coś naprawdę mega ciekawego się wydarzy na trójstyku. To tam zrobię przebitkę, ale raczej nie, raczej to nie będę nagrywał, no raczej głównie na tym miejscu się skupiam. Także mówię, no wyglądało to obiecująco, a jak jest w praktyce, to zobaczymy. No pójdziemy i nagramy. Nie wiem, jaki mam daleki marsz, ale no kawałek jest, także trzeba trochę pochodzić.
Jak wiecie, zmieniły się przepisy. Nowelizacja ustawy o zakazie fotografowania 12 sierpnia weszła w życie. Więc no cóż, no w zasadzie, jak to powiedział pewien znany youtuber, ten zakaz fotografowania zostały mu wybite praktycznie wszystkie zęby. No tam tylko obiekty pod nadzorem MON-u mogą być oznaczone tymi tablicami, mogą zakazywać fotografowania. To nam ułatwi być może działanie, jeśli chodzi o przejścia graniczne kolejowe, które również tam mam w planie, także trzymajcie rękę na pulsie, ja się staram się jeździć i nagrywać. Dobra, koniec gadania, idziemy dalej. Zapraszam na przebitki z nad Bugu. Jeszcze na przejeździe kolejowym można by sądzić, że jest to uczęszczana linia, ale jak widzicie, no co najmniej od paru dni już tutaj coś nie jeździ, nic nie jeździ. Pierwszy punkt wycieczki. O, zaraz, czy tu nikogo nie ma, żebym nikomu nie zakłócił odpoczynku. Więc tak, tutaj urywają się tory. To znaczy tory, z tego co widziałem, to już urywają się wcześniej. Ale ten szlak to, nie wiem, on idzie tak tutaj. Chociaż torów nie ma, albo są już głęboko pod ziemią. Natomiast miejsce, zobaczcie, urywa się tutaj. Czyli co, tutaj był jakiś most kolejowy? Kiedyś, dawno temu? Może tak. A my musimy iść w lewo, żeby dojść do nasze miejsce. I tu jest ścieżka rowerowa oznaczona, więc no tam momentami to tam po tym piachu to pewnie nie fajnie się jedzie. Ale idziemy dalej. Natomiast tak wygląda to miejsce, gdzie urywa się ta linia kolejowa, gdzie tory się urywają. No już kamerki. Tu nasz słupek. No i patrzcie, kolejne miejsce. Białoruski kolega zarośnięty. No nic, idziemy dalej. A może pójdziemy brzegiem rzeki? Zobaczymy. No teraz jak... To może kontrowersyjne, co powiem. Przede wszystkim to pewnie zaboli miłośników przyrody. Ale te kamery sprawiły, że no łatwiej, po prostu łatwiej eksplorować jest brzeg Bugu. No. Tak ze swojego punktu widzenia powiem. Bo można iść sobie brzegiem rzeki. No dobra, także tu się urywa pierwsze miejsce, które chciałem Wam pokazać. No nic, idziemy tym szlakiem rowerowym. Później sobie zejdziemy na sam brzeg, bo tam jest to miejsce, które nas najbardziej interesuje. Oj, nawet tędy można sobie pójść.
No dobra, mam nadzieję, że ta droga się nie oddali za bardzo od rzeki. Dobra, ryzykujemy, idziemy. A po chwili wyszliśmy z lasu na brzeg rzeki, jak widzicie. Las słupów i las drzew. Także macie odpowiedź już na pierwsze pytanie, ci, którzy mieli wątpliwości, jak to będzie tu z eksploracją rzeki po wybudowaniu tutaj bariery. Jak będzie? Normalnie, po prostu sobie tu jesteście nadal, tak jak wszystko było do tej pory. No mówię, taki był, zresztą w komentarzach też odpisywałem na to bardzo często, że no taki był zamysł tutaj decydentów, że tak powiem, żeby to jeszcze poprzednia władza zdecydowała o budowie tutaj tych kamer. No chodziło o to właśnie, żeby no nie ograniczyć dostępu do Bugu, więc zdecydowano się na kamery, a nie na stałą barierę, tak jak na granicy lądowej, którą dobrze znacie z moich na przykład przebitek też. Co chwilę jakieś przemyślenie mnie nachodzi, więc idziecie ze mną nad brzegiem. Jak nagrywałem w kwietniu, budowali dopiero barierę, tam pamiętacie, byłem w Jabłecznej między innymi i tak dalej. No to wszystko wygolone do zera. No ale minęło trochę czasu. No i zobaczcie, już nie jest tak tutaj polnie i wygolone wszystko do gołej ziemi. Jednak te krzaki tutaj odbijają nad Bugiem. I to bardzo. O, jakieś rąbanie drewka. Ciekawe gdzie. To u nas czy u nich? Zaraz się okaże. Zaraz się okaże, że drwala białoruskiego złapiemy. To będzie ciekawostka ciekawostek. Zresztą już widzę jakieś tam instalacje po stronie białoruskiej. Więc już się zapowiada. Kurczę, czy to nie po białoruskiej stronie coś tu nam. Ale będzie numer. Dobra, wracamy za chwilę. O, tu posterunek żołnierzy. Chyba że to a propos właśnie. Może wycinają, mówiłem o krzakach, może wycinają nasi krzaki. Właśnie z powodu kamer. No nie, nie było w budce żołnierzy, ale w Sławatyczach mają bazę i tam akurat w Sławatyczach dużo tych żołnierzy było. Nie, to chyba a propos właśnie powiedziałem, że dużo krzaków jest. To tutaj nasi chyba czyszczą brzeg, coś mi się wydaje. O, tak, no. Już ich widać. Koszenie odchodzi po naszej stronie. Szerszenie zostały za mną. Koszą na całego. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, zobaczcie. No, Mateusz. Ale wyczaiłeś miejscówę.
Znak drogowy ostrzegający patrol białoruski o ostrym zakręcie niebezpiecznym. Most nad kanałem i normalnie systema. Czyli jak nam się będzie chciało, a chce nam się, to się przyczaimy na chwilę i zobaczymy, może będzie patrol widać. Jeszcze pójdę dalej, z innej perspektywy nagram, ale już jest dobrze. Zaraz wpadnę do rzeki. Zobaczcie. Więc tu są w ogóle trzy mostki i to na zdjęciu satelitarnym dobrze to widać. Pierwszy mostek, ten najbliżej mnie, to jest taki objazd systemy w zasadzie. Drugi to jest systema sama, tamtędy też można jechać, więc w sumie nie wiem, po co ten drugi mostek. A tu oczywiście kraty są zrobione, żeby nie ominąć systemy na przykład dołem. O, żeby tu się nie przedrzeć. A tam dalej widzicie takie białe podpory. To jest droga jakaś taka, no powiedziałbym publiczna. To jest taka droga, gdzie chyba maszyny rolnicze jeżdżą i tak dalej. Bo tu widziałem na zdjęciu na satelitarnym jakieś traktory z przyczepami i tak dalej. Tu jest pole. O, tu jakaś tablica w ogóle. Pewnie stój, государственна granica. Проход запрещен. No, tak sobie oczywiście antycypuję, tak? Partycypuję, człowieku, o czym ty mówisz. Dobra, zaczaimy się chwilę, a powiem wam, że tych koszących to są tutaj kilkanaście osób jest. No a Mateusz, fajna miejscowa. Idę sobie przysiąść i zaczekam, może coś się wydarzy ciekawego. Może Białorusini się skuszą odgłosami kos spalinowych. Słupek białoruski jakiś taki wypłowiały, zapomniany. Dziewiątka. Czyli jesteśmy 9 słupów od trójstyku. Panowie w doskonałych humorach, jak to przy sobocie, w sobotę rano. Jak mnie zauważyli, przechodzili koło mnie jakimś cudem, w ogóle mnie ominęli, bo się okazuje, że to już jest wykoszone, więc poszli dalej. No byli przekonani, że ja tu przyszedłem, że tak powiem, coś sobie zrobić. <laughs> Także na wesoło pobyt na Zielonej. Nie, nie, po prostu przyszedłem zapolować, a nie coś sobie zrobić. A propos polowania, a w zasadzie połowu, to jak zgłaszałem w placówce pani dyżurnej, to pani dyżurna pytała, czy ja będę wędkował. Słuchajcie, jest taka umowa między rządem Republiki Białorusi a rządem chyba czy Polski, czy jeszcze z czasów minionych słusznie ta umowa. No i strony się zgodziły w tej umowie, że nie zezwala się na wędkowanie na rzece granicznej w porze nocnej. No i to dotyczy, wiadomo, no umowa, więc to dotyczy dwóch stron. A powiedzcie mi, czy widzieliście kiedyś wędkarza na białoruskim brzegu? Jeżeli widzieliście, to w komentarzu moim przypiętym pod filmem Będzie adres mailowy i wyślijcie mi zdjęcie, jeżeli widzieliście wędkarza kiedyś na białoruskim brzegu. A taka anegdotka z tą umową. A ja czekam dalej na patrol, może się doczekam. Prędzej chyba ten dzięcioł wykuje dziurę w słupie kamerowym, niż ja się tu na patrol doczekam. No ale dzięcioł nie ustępuje. No więc ja też jeszcze trochę poczekam. Pytaliście też o kajakarzy. Czy można? No jak widać na załączonym obrazku. Super nowiuteńkie znaki. Także przejazd oficjalny. Ta droga chyba była remontowana. Ale no wygląda jak by to nic nie jeździło jednak. No tutaj to są te tory do rzeki. Słuchajcie, no nie doczekałem się na patrol niestety. Nie udało mi się. 3 godziny ponad siedziałem. No i nie udało się, ale miejsce z potencjałem, bardzo mi się podobało. Także dzięki Mateusz, że znalazłeś, bo bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajna tam infrastruktura po drugiej stronie. Więc polecam, polecam, przyjeżdżajcie, nie bójcie się, eksplorujcie, <clears throat> bo jak widzieliście, no wszelkie aktywności, kajaki, ja pieszo byłem, siedziałem pod tymi kamerami 3 godziny. Pewnie operatorzy monitoringu to się pukali w głowę w ogóle, co ten człowiek wyprawia. No ale siedzi to siedzi, niech sobie siedzi, tak? Więc w ogóle Straż Graniczna nawet się nie pojawiła przez te 3 godziny, więc tak to było. Dobra, jadę na trójstyk. To już koniec relacji prawdopodobnie. Więc dziękuję za uwagę. Jeżeli lubicie wycieczki ze mną, jeżeli lubicie tak sobie 3 godziny posiedzieć nad brzegiem i zapolować, a czasami nieudanie, tak jak dzisiaj na patrol, to zostawcie łapkę i suba. I tam komentujcie. Ja pokazuję, wy komentujecie jak zwykle. Więc wszystko, komentarze, sekcja komentarzy do waszej dyspozycji. A tak łażę, bo się, no trochę jestem niezadowolony, kurczę, bo liczyłem na to, że jednak będzie wisienka na torcie. No chyba że trójstyk nas czymś takim zaskoczy, że no będzie po prostu niesamowita atrakcja, jakaś ciekawostka, ale wątpię. Zawsze się raczej nastawiam pesymistycznie, żeby się później nie zawieść. No to tyle. Trzymajcie się, dzięki. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzięki, że jesteście. Cześć.
Na pocieszenie. Na trójstyku Ukraińcy buszują. Mitsubishi, jakiś pick-up. Zamykają bramę. Coś tutaj kombinowali. Coś patrzyli, jakieś chyba papiery mają. No to na pocieszenie. Z trójstyku przebitka. No i poszli. I pojechali. Pozdrawiam Was. Dobre i to.